Witam Was serdecznie i w ramach przerwy od tak zwanego Battlefielda zapraszam na krótki gameplay, jaki udało mi się zarejestrować na Twitchu z gry Call of Duty Black Ops sprzed paru dni.
Potem na a zakończę materiałem na Battlefield czwartym. Towarzysz czwarty. Jak mi się nie podoba,
Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać, a w najbliższych dniach pojawi się pierwszy gameplay z gry Carmageddon Reincarnation e, Pre-Alpha, czyli tak zwane pierwsze wrażenia.
chciałbym nawet mi się to, że powiedziałem testowanie tego dopiero czwartym. Ale o dziwo działa, ten kod mi działa teraz dobrze. Przynajmniej na razie. Zapominam, zapominam ogarniać minimapę, to jest mój błąd. No, pod, są pode mną, to wiem. Mój.
Ten celownik pół ekranu zasłania.
Mi pas. Ten, ten celownik?
Drażniłby mnie, nie?
To jest, to, to jest kolimator.
Wiem, wiem, wiem.
Przecież. To jest celownik, znaczy refleksyjny, to kolimator, nie, nie kolimator, ale refleksyjny. W tym budynku. Aż tam się boję wejść. Aaaa! O, patrzcie, kurde. Jeszcze mi się udało gościa ubić, to jest aż dziwne. Seria ofiar, dziękuję. Radar. Zaraz tyłu są.
I co jest? Stream nie pokazuje, ile jest osób na streamie?
No i dobrze, po co wiedzieć? To nasz, cholera jasna. Na górze prawdopodobnie są. Teraz snajper. I to chyba też powie się na YouTubie, coś mi się wydaje. Bo dlaczegoż by nie.
A próbowałeś streamować na, na YouTubie?
Tak. Ale bez partnera, bez partnera mam takie cięcia obrazu, że daj sobie spokój.
I? Ja złożyłem aplikacji do Karsa i mnie przyjęli.
Znaczy to wtedy co do, no i do, a, ja dostałem już w sumie dwie, dwie e, propozycje od firm, które chcą być partnerem. A natomiast to było w czasie, kiedy YouTube miał przestać monetyzować filmy i to była zbyt duża pułapka.
Znaczy, ja już byłem rok w jednym, w Movie e, chyba... Jak oni się nazywają?
Maker Studio i przeszedłem z Maker Studio do Curse. Mimo że nie powinien je przyjąć. Jest fajna rzecz, bo chroni cię przed tego, przed yy, mm, przed strajkami na, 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 na twoje filmiki. Tylko i wyłącznie do, dlatego to przystąpiłem do tego, do partnera. Nie ze względu na to, że można tam jakieś pieniądze mieć z tych filmików monetyzacji. Kashin, a czego się spodziewasz po silniku, który jest przez czternaście lat używany, ten sam non-topper?
Ach, cholera.
Ale to nie chodzi o grafikę, chodzi o grywalność. Stare gry właśnie to miała do siebie, że miał y, i grafikę, i grywalność, a nie wodotryski typu y, Battlefield i chodzi o grafikę.
Skoro mówimy o grafice, to ciekawe, co byś powiedział, gdybyś grał w Modern Warfare jeden. Grałem w multiplayera. W Modern Warfare.
Nie wiem, no ja jestem fanem Call of Duty, ja moją przygodę z multi zaczynałem, w sensie już w domu jak miałem stałe łącze, to e, Call of Duty cztery i uważam, że to jest jedyny prawdziwy Call of Duty. Ponieważ masz, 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 masz narzędzia do modowania, masz e, promoda, który pozwala ci rozgrywać e, mecze według danych zasad, które są, e, które są ustalone między na przykład klonami i tak ustawiasz promoda i w ten sposób grasz.
Ach! O, zabiłem gościa. <laughs> Forteka, czy można ci tutaj zgłosić błąd na Battlelogu? No Mat się pyta.
A możesz mi wysłać na, na maila. Jest na moim profilu podane.
To, że czat nie działa, no Madzie, to wiem. Co?
Że czat nie działa na co?
No czat się buguje, nie wiesz o tym?
A to wiem, że, że wiadomości znikają. Po ostatniej aktualizacji to już zauważyliśmy, to już zostało zgłoszone.
Dokładnie, to samo kiedyś. No. Tylko co z tego, że nikt tego nie naprawia.
Naprawiam.
Nie trzeba wcale kłaść się na glebę, żeby dobrze, dobre wyniki osiągać. Widzicie, ja poniekąd gram bronią, która jest powtarzalna. Czyli taki powiedzmy, no taka, taka E M R-ka z Battlefield trzy. No i kurczę, jak mi idzie, zaraz się przekonamy, jak tylko się pokaże scoreboard tak zwany. Ja to, ja to mapę ogólnie lubię. Lubię, dobrze mi się na niej gra, nie powiem.
Mhm. I to jest właśnie minimapa. I to jest właśnie minimapa. Wyłączam światło, panowie, także może być mnie... A ja dobrze mi widać i tak. Gdyby nie minimapa, to bym go nie widział, że goś wychodzi za rogu. Minimapa to podstawa. Zresztą Kokos też o tym mówił, to jest oczywiste. Kurczę. Wiecie, że kilka naprawili w Battlefield cztery? Karolo, ja dzisiaj dostałem na Originie łatkę prawie gigabajtową i nie wiem, czy to miało związek z grą, czy samym Originem. Ale jeśli mówisz, że naprawili, to się przekonamy niedługo, spokojnie.
Nie naprawili, bo jeszcze nie było aktualizacji żadnej łatki, ani patch note'u, także e, duża łatka będzie wraz z Naval, przed wyjściem Naval Strike'a będzie wypuszczona. Aż sam sprawdzę, naprawię grę.
Cze. Jaki wynik?